Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym postanowiłem i tak jak obiecałem, że będę robił takiego krótkiego vloga w języku polskim, ponieważ dwa poprzednie nagrywałem po angielsku. Jesteśmy jeszcze w Sztokholmie. Ostatni dzień, który tutaj spędzamy i dzisiaj musimy wracać do Bukaresztu. Mamy samolot powrotny wieczorem o dwudziestej pierwszej około chyba e, odlatuje z, z lotniska Skavsta. Mamy oczywiście zakupione e, bilety na autobus, którym dostaniemy się tutaj z centrum Sztokholmu na lotnisko, które jest oddalone osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów, już nie pamiętam dokładnie, nie jest to jakieś takie bardzo istotne w tym momencie. Chciałem Was zaprosić na dzisiejszy odcinek. Ostatnie chwile spędzamy teraz idąc przez taki most i dostajemy się właśnie na wyspę, która nazywa się Skeppsholmsbron. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. Język szwedzki nie jest mi obcy, no ale nie jestem jakiś e, też znowu biegły w tym języku, więc mogę popełniać różne błędy, wiadomo. I co? Chcemy się tutaj rozejrzeć, jak tutaj jest. No i pokazać Wam też, <laughs> jak wygląda to miejsce. Cieszymy się bardzo naszym wyjazdem i bardzo fajnie, że tutaj jesteśmy w Sztokholmie. Mamy takie różne spostrzeżenia i wrażenia. Nagramy później zresztą za mną taki film, no ale to już będę nagrywał telefonem, ponieważ mm, tutaj, to jak już wspominałem, nie mam pamięci w kamerze. Zresztą podłączę sobie mikrofon, taki mam podwójny, żebyśmy mogli razem rozmawiać. Ten film powstanie w języku angielskim. Będziemy opowiadać o naszych spostrzeżeniach tutaj w Szwecji odnośnie Sztokholmu i tego kraju. Teraz trochę wieje wiatr, mam nadzieję, że będę dobrze słyszalny. No i co? Idziemy dalej zwiedzać, jak jest na tej wyspie. Podejdę teraz bliżej tutaj wody. Pokażę wam, jaka piękna jest tam panorama na całe miasto. <laughs> Gana mi mówi, żebym uważał. To są takie schody, którymi zejdę kawałeczek, żeby być bliżej. <laughs> Tak, tak, uważam, uważam, nie martw się, Anna. O, i tak wygląda przepiękny widok stąd na, na miasto, na Sztokholm. Tam w oddali widać taki duży prom. Tutaj wam gdzieś zrobię zbliżenie dokładnie. Powiewa na nim piękna szwedzka flaga.
I jeszcze jest jedna rzecz, którą wam chciałem pokazać. Zobaczcie, jakie duże kry lodu tutaj pływają. Tak się śmieję, ponieważ żeby nagrać te wszystkie filmy, to musiałem zmieniać rozdzielczość. Pierwszy, pierwszy film powstał w cztery K, także będzie naprawdę taka no super, super jakość. Drugi w dwa K, a ten będzie w Full H D. <laughs> Także no, będą się może trochę różnić te filmy, jeśli chodzi o jakość, ale Full H D to i tak jest bardzo dobra jakość i tak jak widziałem, niektórzy youtuberzy nagrywają filmy w takiej niskiej rozdzielczości czasem, że mam wrażenie, to jakby, nie wiem, używali kalkulatora do nagrywania. Po prostu żenujące to jest. Tak czy inaczej, jakość naszych filmów zawsze jest bardzo dobra, jeśli chodzi o, no właśnie tak, rozdzielczość taką filmu. Większość filmów ostatnio nagrywam właśnie w cztery K. Ostatni ten będzie w dwa K i teraz Full H D. Także naprawdę te filmy ładnie wygl- wyglądają. No i wystarczy, żebyście sobie tam włączyli w ustawieniach filmu e, odpowiednią rozdzielczość. W zależności też jaki macie też internet, ponieważ jak jest cztery K film nagrany, no to wtedy może przycinać, <laughs> jak macie słaby internet. No i wtedy można zmienić też na trochę niższą tą rozdzielczość, nawet i na Full H D, ale to są tylko takie ustawienia YouTube'a. Tak samo chciałem wam wspomnieć o tym, że we wszystkich filmach pojawiają się napisy. Jeżeli rozmawiam w jakimś filmie w języku angielskim, to robię napisy polskie. Jeżeli są wymagane napisy po angielsku, to jak teraz rozmawiam po polsku, to też takie napisy znajdą te osoby, które nie znają języka polskiego. No i chciałem wam o tym właśnie powiedzieć. Chwilę tutaj odpoczniemy sobie, pochodzimy po tym miejscu, na tej wyspie. Ta wyspa jest oddalona niedaleko od tego miejsca, w którym byliśmy i mieliśmy okazję widzieć Waza Muzeum. Także no, myślę, że tutaj też jest fajnie. Na pewno tam było to muzeum do zwiedzenia, było też po drodze Abba Muzeum oraz było takie nordyckie muzeum, w którym nie byliśmy, ponieważ no już ze względu na koszta, jakie tutaj są też w Szwecji, w Sztokholmie, wszystko jest naprawdę bardzo drogie. No ale na tyle, ile mogliśmy, to po prostu sobie pozwoliliśmy. Podchodzę jeszcze tutaj teraz do brzegu, żeby wam pokazać, jak wygląda widok. No i później się włączę dopiero, jak będziemy gdzieś na mieście, ponieważ chcę jak najwięcej rzeczy wam pokazać, a to jak już wspominałem wielokrotnie, kończy mi się pamięć do nagrywania i chcę zrobić ten film tak czy inaczej, żeby powstał, ale nie będzie on niestety długi.
Anna, proszę pokaż, co kupiliśmy, jaką pamiątkę.
Look what I bought here. A nice bag to, to take my lunch to work and to come in Anket.
<laughs>
It's qualitative and look, it has a one pocket more for money.
Tak. No fajna, fajna, fajna torebka, dobrze. Torba, jakkolwiek to nazwać, z napisem Szwecja, Country of Moose, tak.
I like, I like very much. You have the same, uh, the same mousse in your cup for coffee.
A tak, takie, takiego samego mam na swoim kubku, <laughs> dokładnie. Idziemy teraz na kawę. Przerwa na kawę. Kawa w Szwecji naprawdę jest rewelacja, przepyszna kawa. Posiedzimy sobie tutaj chwilę, no i zobaczymy, co dalej. Na pewno pójdziemy gdzieś w dalszą stronę, żeby znaleźć jakąś restaurację i sobie zjeść coś dobrego. A tymczasem cieszymy się naszą kawą. Jestem za mną w restauracji Tacos. Dostaliśmy oczywiście taką przystawkę tacos, która będzie
<laughs> This is nachos.
przed tym jak nachos, tak? Jak dostaniemy burrito, znaczy się, mogę się coś wysłowić, to yy, dostaliśmy taki starter do burrito. Oczywiście mam piwo. Piwo było gratis w cenie, także naprawdę jestem mile zaskoczony. No i czekamy jeszcze na yy, powiedz Anna, what we receive more?
Nachos
Nachos, tak, nachos.
and burritos.
No i to burrito, tak. Także czekamy na nasze zamówienie. To jest tylko taka na razie przystawka, piwo do tego. Pokażę wam, jak dostaniemy nasze jedzenie, a tymczasem życzę nam smacznego. Dostaliśmy nasze zamówienie. Tutaj jest nachos, który mieliście okazję zobaczyć, i burrito z takim czymś, to się nazywa e, tacos, tak? Tacos? Tak?
Nachos.
Nachos, a nachos, tacos, nie wiem, ja tam z hiszpańskiego jestem noga, nie znam się na hiszpańskim.
<laughs>
Ana zna hiszpański i uczyła się z telenowel, także ona tam jest bardziej obeznana, jeśli chodzi o ten język. Ja, ja mogę powiedzieć po szwedzku, bo <laughs> też po angielsku i polsku, ale Ana się zna na e, hiszpańskim. No to nic, życzę nam smacznego. Odezwę się do was później. Jesteśmy za Aną na dworcu autobusowym. Czas wracać do domu, do Bukaresztu, <laughs> chciałem powiedzieć Sztokholmu. Nie no, żartuję oczywiście. Spędziliśmy tutaj bardzo miło czas. Mam nadzieję, że filmy, które zrobiłem, które mieliście okazję zobaczyć, były interesujące i że wam się podobały. Również ten odcinek. Skomentujcie go jakoś, napiszcie, co sądzicie o naszej podróży tutaj. Ja wiem, że hmm, To nie jest temat Rumunii, ale nasze życie, tak jak już mówiłem wielokrotnie, jest związane też z podróżami, które są między innymi za granicę i nie wyobrażałem sobie po prostu nie filmować tutaj, dlatego no, powstały też te filmy, tak? Więc proszę zostawcie jakiś komentarz, dajcie oczywiście łapki w górę, no i zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.